Bo to jest 12,5 tysiąca za sam WLZ, za sam przewód, za sam materiał. Miałem taką realizację, gdzie klienci kupili już domek w stanie surowym, zamkniętym, z doprowadzonym WLZ-em, z tym, że była to trzecia linia zabudowy, a złącze oczywiście przy drodze głównej. I z tego wszystkiego zrobił się WLZ o długości, tam było 180 metrów. I wpiszmy sobie taką długość tutaj 180. Policzmy to nawet dla tych 25 amperów takiego realnego zużycia. Dalej mamy przekrój 35, no i to już jest 1,95, to jest już takie, powiedzmy, już akceptowalne, ale tutaj jest dosyć istotny problem, ponieważ YKY 4x35, czyli miedziany, jest po prostu drogi. Bo to jest 12,5 tysiąca za sam WLZ, za sam przewód, za sam materiał, za 12,5 koła. No kurczę, może warto by było pomyśleć nad aluminium w tym przypadku. Jeżeli sobie policzymy koszty 35, no to jest 35, czyli 15 zł za metr, 15 zł razy 180 metrów, no to wychodzi nam 2700, to jest 4 razy taniej. Nie jest to zabronione, a wręcz jest to szeroko stosowane, no, ze względu na cenę. Miedź jest droga.